Siemka, siemka, witajcie. Kolejny dzień stycznia, bardzo mglisty. Z rana było troszeczkę słońca, a niestety teraz, no jak widzicie, mgła. Mgła, mgła i jeszcze raz mgła. Były jakieś tam pytania odnośnie przyczepy. Słuchajcie, ja za długo tą przyczepą nie jeżdżę, tam ktoś się pytał, żeby troszeczkę może jeszcze więcej o niej powiedzieć. No co ja mogę wam więcej powiedzieć o tej przyczepie? No nie za dużo. Więcej będę mógł powiedzieć dopiero jak wjadę z nią na pole i będę jeździł z jakimś tam ładunkiem po polu. Tak naprawdę i wtedy będę mógł jakoś się tam bardziej odnieść. No w chwili obecnej jechałem z nią w warunkach takich skrajnie, myślę, że niefajnych, czyli po śliskim śniegu ubitym. Następnym razem jechałem w takich warunkach, o, jak widzicie, błoto, woda, ale to już były warunki zdecydowanie lepsze. No i co mogę powiedzieć? No w takich powiedzmy normalnych warunkach, jak nie jest ślisko na drodze i tak dalej, ona się normalnie prowadzi. Nie wiem, no nie zauważyłem żadnych jakichś tam rzeczy, gdzie mi ktoś pisał, że się zaczep blokuje, że tam nie wiadomo jakie dziwne rzeczy się dzieją. Na pewno co jest do zrobienia, to tutaj jest takie, widzicie ten otwór? Nie widzicie. O! Widzicie, że on jest taki rozgiełdany, prawda? No i tutaj ta przyczepa na tym pracuje. I to jest irytujące gdzieś tam, nawet, no jak się jedzie, to tego nie czuć, prawda? Ale gdzieś przy hamowaniu, ruszaniu na nowo, no to czuć takie uderzenie, gdzie no ten luz jest odczuwalny nawet na ciągniku. Natomiast co takie moje pierwsze spostrzeżenia, jakie mogę sobie teraz w tym krótkim czasie użytkowania o tej przyczepie powiedzieć, jakie zauważyłem, to to, że chciałbym na pewno dołożyć jakieś łańcuchy tutaj przy skrzyniach, żeby te siłowniki po prostu nie przepchać za daleko. No, dopóki ja z nią jeżdżę, no to uważam na to, ale różnie bywa, a to zmęczenie, a to ktoś inny wsiądzie, no są różne sytuacje, więc dobrze jakby ten łańcuch był zamontowany. No i oczywiście te burty chciałbym, żeby były z prawej strony otwierane i żeby to było otwieranie dolne zrobione, żeby to było właśnie na otwieraniu dolnym, natomiast te burty są bardzo leciutkie. Naprawdę, w porównaniu, ktoś mi pisał, że tych burt nie dźwigniesz, co prawda ona ma inną konstrukcję, tak? To nie jest oryginalna zabudowa. Natomiast te burty są mega lekkie, naprawdę. I ja już nawet się zastanawiałem, jakby tam nie było musu, to wcale bym tego w tym roku specjalnie nie robił i tak bym jeździł, też by było dobrze. Naprawdę leciutko one się zamykają i tu nie ma najmniejszego problemu. Natomiast uciekła mi jedna przyczepa z moich okolic, dosłownie kilkanaście kilometrów ode mnie. Trochę żałuję. Za 20 tysięcy, no przyczepa w oryginalnym zabudowie, może chyba stan podobny w sumie, w podobnym stanie, może ciut gorszym, ale bardzo podobnym, ale za te pieniądze no to To uważam, że bardzo dobre pieniądze i jak na ten stan, to naprawdę tam nie było się do czego przyczepić. I powiem wam, ja poczekam sobie jeszcze z tym do żniw, na pewno, z wydaniem werdyktu i tak dalej. Natomiast jeżeli by ją się w dalszym ciągu tak normalnie prowadziło jak po drodze, to ja jestem gotów sprzedać HL-kę i kupić drugą taką przyczepę i mieć takie dwa zestawy. A kto wie, w przyszłości może i sprzedać Fliegla i kupić coś jeszcze innego. Natomiast jeżeli ona naprawdę się sprawdzi i tutaj ta ładowność będzie faktycznie taka, jak ja szacuję, że wejdzie te 17, może 18 ton pszenicy, no to dwie takie przyczepy pozwolą mi w normalny sposób pracować w żniwa. Nie, że tak jak jest do tej pory z HL-ką i z Flieglem, że ja jeżdżę w tom i z powrotem, nie ma czasu, żeby cokolwiek zrobić, żeby jak jest daleko oczywiście, nie mówię tu wkoło komina, aczkolwiek wkoło komina, jak kosimy taką pszenicę 7, maksymalnie 8 ton i ten kombajn robi 2 hektary na godzinę, to powiem wam, że nawet tu w koło, jak gdzieś kosimy, wiadomo, że nie zawsze kombajn kosi koło bramy, prawda? Jesteśmy gdzieś tam z tyłu na polu, no to uwierzcie, że ja muszę naprawdę się też sprężać, żeby dojechać do kosza, wysypać, podgarnąć i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mówię, taka przyczepa już nam pozwoli na zmieszczenie 4 zbiorników kombajnu, gdzie na HL-ki to jest gdzieś tam 2,5, na HL-kę i Fliegla 2,5 zbiornika, może tam, wiecie, 2, nie wiem, przecinek 7 zbiornika się mieści. I to jest taki maks, prawda? Więc, ale to mówię, to ja sobie poczekam do żniw. Natomiast jeżeli ktoś z Was ma taką przyczepę i chciałby ją sprzedać, to ja rozważę propozycję zakupu. To nie, ja nie szukam takiej przyczepy w chwili obecnej. Natomiast jakby się trafiło coś ciekawego w ciekawych pieniądzach, nie mówię nie. Absolutnie nie mówię nie. No i w przyszłości wszystko wskazuje na to, że ta HL-ka będzie na sprzedaż. Natomiast to nie jest nic pewnego, bo mam tam zrobione burty, nowe opony i tak dalej, także HL-ka jest naprawdę w bardzo dobrym stanie. Ja tak uważam przynajmniej. No ale jednak wiecie, jakbym wziął te 17-18 ton, no to jest jednak więcej niż na HL-kę. Ciągle takim burzliwym tematem jest to, jakie masz gospodarstwo. W sensie, że ja często dostaję komentarze, że gdyby nie twój ojciec, to byś nie miał tego, co masz. Ja się zawsze z tym w 100% zgadzam, ale powiedzcie mi, czy w 90%, jeżeli chodzi o gospodarstwa rodzinne, czy nie jest tak, że te gospodarstwa wyglądają tak, jak prowadzili je wcześniej nasi poprzednicy? Jak to jest, że kiedyś w wielu przypadkach, jakbyśmy się cofnęli do lat 50., 60., to te gospodarstwa wyglądały tak, że na wsi było nie wiem, 50 rolników, 40, 30, bardzo dużo. Doskonale o tym wiecie. I zazwyczaj te gospodarstwa miały 5, 7, 8 hektarów. Nie było tak, że jeden miał 50, a reszta tam miała 5, 3 i tak dalej, i tak dalej. No chociaż pewnie gdzieś tam się to zdarzyło, że taka sytuacja była, ale na ogół bywało tak, że tych rolników było sporo i każdy z nich tych kilku hektarków miał i na tym sobie gdzieś tam działał. No i też jest kolejny temat tego, że gospodarstwa upadają. Na kiedyś te gospodarstwa nie upadały. Właśnie z tych kilku tam hektarków, które się miało, no to niektórzy kończyli karierę, przechodzili na emeryturę, kiedyś oddawali gospodarstwo ziemię na skarb państwa, żeby dostać emeryturę. My też, jakby nasze gospodarstwo też właśnie w wielu przypadkach właśnie w ten sposób się powiększało, że tata kupował ziemię, tata czy dziadek. Kiedyś to była agencja rynku rolnego, no dzisiaj to byłby KOWR, prawda, i z tych zasobów i właśnie bardzo często bywało tak, że tutaj sąsiedzi dookoła po prostu przechodzili na emeryturę, nie mieli następców, czy też, no nie mieli następców po prostu i oddawali ziemię na skarb państwa i wtedy tą ziemię można było wykupić. I zobaczcie, jak to jest, że z tych gospodarstw, których było kiedyś bardzo dużo, w mojej wsi gospodarstw jest, na szybko licząc, 6, nawet nie. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 5, 6, nie mogę się teraz doliczyć na szybko. A było multum tych gospodarstw, prawda? I wiecie, no to jest tak, że niektórzy tej ziemi po prostu nie kupowali, inni kupowali. Kiedyś ta ziemia była stosunkowo tania dla nas z dzisiejszej perspektywy. Jak można było ziemię kupić za 1000, 2, 5, no to dzisiaj powiem, że to było taniocha, prawda? To było tanio. Natomiast wtedy ten pieniądz miał też inną wartość i też to różnie tak wyglądało. No i teraz wracając do sedna sprawy, czy to nie jest tak, że właśnie nasze gospodarstwa dzisiaj wyglądają, nie tylko moje, ale ogólnie w większości takich prywatnych gospodarstw rodzinnych, gdybyśmy je wzięli pod uwagę, to one wyglądają tak, jak je poprzednicy prowadzą. No i często właśnie ja słyszę, że żeby nie twój tata, to byś nie miał tego, co masz i tak dalej, i tak dalej. Ja się z tym, ponownie powiem, absolutnie zgadzam. Ja nigdy nie chcę wchodzić tam w dyskusję i tak dalej, ale z drugiej strony mógłbym powiedzieć, ty nie miej do mnie pretensje o to, że mój ojciec tak prowadził gospodarstwo i mój dziadek wcześniej, że taki rozwinęli. Dziadek tu zaczynał od kilku hektarów, 5 chyba, bo przejął to gospodarstwo od swojego wuja. I że tak powiem, przez te dziadka czas, w którym gospodarzył taty i teraz ja zacząłem, to gospodarstwo rozwinęło się do takiego poziomu, jakie dzisiaj jest. Także ty nie miej do mnie o to pretensje, ewentualnie zastanów się albo porozmawiaj ze swoimi poprzednikami, czemu jest tak, a nie inaczej, że na przykład ty masz mniej albo ty masz gorzej. Ja nie chcę tu wrzucać wszystkich do jednego worka, bo zdaję sobie z tego sprawę, że różnego rodzaju rzeczy miały wpływ na to, jak dane gospodarstwo i nie da się powiedzieć, że po prostu ktoś był winien temu, że dzisiaj ma mniej niż ktoś inny, bo różne są perypetie w życiu i to naprawdę historie są Przeróżne i przedziwne i sam osobiście takie znam. Natomiast no można by tak powiedzieć, że to, jak dziś wygląda gospodarstwo rodzinne, właśnie to jest pokłosiem tego, jak ci poprzednicy zarządzali. No bo dzisiaj nie da się kupić od strzała 10-20 hektarów, żeby tak nas było stać, żebyśmy sobie co roku kupowali. Raz, że jest ciężko o ziemię, dwa, że ona jest, znaczy ciężko w sensie, że jest jej mało do kupienia, a dwa, jest ona stosunkowo droga. Powiem wam na naszym przykładzie. Mój tata w latach 2000, to był 2003-2004 rok, miał okazję kupić 10 hektarów, no ale wtedy wziął kredyt na coś innego, już tam nie będę mówił na co, bo to nie ma znaczenia, i tej ziemi po prostu nie kupił. To było 10 hektarów trzeciej klasy w jednym kawałku za 10 tysięcy złotych za hektar. Dzisiaj powiemy, kurde, no absurd, no że to głupi był, że nie kupił. I mój ojciec sam tak mówi, że żałuje, że nie kupił, bo to było jeszcze gdzieś około 3 km od gospodarstwa, więc stosunkowo blisko. Bardzo dobra ziemia. Nie kupił. Innym razem w latach 90. miał do kupienia PGR. Znaczy ogólnie PGR stał, nikt tego nie chciał, jak wchodzili jacyś tam zarządcy, to wiecie, to niszczało po prostu. Gdzieś tam różnie to wyglądało, że to zamiast prowadzić to gospodarstwo, to tam różne kombinacje były. I chciał mój tata też to kupić. Dostał propozycję, żeby to kupił. No i doszedł do wniosku, że to jednak też są dla niego za wysokie progi. Jakby to się potoczyło nasze życie? Ciężko powiedzieć, natomiast wtedy te ceny były zdecydowanie inne. Jeszcze wcześniej się cofając, gdy mój tata przyjął gospodarstwo po swoim ojcu, tu gdzie mamy tą naszą górę, w tamtą stronę, było do dokupienia pole obok, też kobietka, jej mąż zmarł, chciała przyjść na emeryturę, chciała sprzedać tacie tą ziemię, no i tata też doszedł do wniosku, że a to sprzętu nie ma, a to za dużo i tak dalej, nie poradzi sobie i nie wziął tej ziemi. I dzisiaj też żałuję i być może my za te kilkanaście lat, gdy spojrzymy na jakieś oferty kupna, ja jeszcze przed Nowym Rokiem dostałem taką propozycję kupienia 3 hektarów, to jest po drodze do tej nowej, powiedzmy, jednej dzierżawy, byłoby to po drodze, tylko że tam jest dużo słupów, no i słaba ziemia, 5., 6. klasa i oferta 80 tysięcy za hektar. No to mówię nie, to jednak to są dla mnie za wysokie progi. A kto wie, może za 20 lat powiem, to było tanio, trzeba było brać. Także jakby nie możemy się gdzieś tam bombardować tym, że a, bo ty masz tak, bo twój ojciec to, albo twój ojciec nie to, bo tak naprawdę minie okres, kiedy ja gospodarzę, jeden z moich synów, mam taką nadzieję, że chociaż jeden będzie chciał prowadzić dalej gospodarstwo, przejmie to moje gospodarstwo i się okaże, że jego rówieśnicy mu powiedzą, a ty masz takie gospodarstwo, bo to zasługa twojego ojca. No zawsze tak było i tak praktycznie zawsze będzie. Są oczywiście gospodarstwa, które Powstały niedawno, sam znam takie gospodarstwo. Natomiast co by nie było, najlepszym okresem to były te lata wcześniejsze, nie wiem, lata 90., czy nawet przełom 90-2000. Wtedy kto kupił ziemię, komu się udało gdzieś tam przejąć gospodarstwo. Przede wszystkim mam tu na myśli oczywiście te gospodarstwa, które mają przede wszystkim grunty, no to wtedy można było za naprawdę z naszej perspektywy dzisiaj śmieszne pieniądze te gospodarstwa kupić. Ja już nie mówię o PGR-ach, bo chociaż u nas tych PGR-ów jest sporo dookoła, tak my z żadnego hektara z jakby tej ziemi PGR-owskiej nie mamy, bo każdy z tych PGR-ów praktycznie został przejęty. No były takie właśnie wypadki, że 2 czy 3 PGR-y były takie, które były przerzucane z ręki do ręki, tam za bardzo nie było zarządców, trochę jeden pogospodarzył, to trochę drugi, to potem szukali, żeby właśnie ktoś to kupił, ale w końcu, gdy już te gospodarstwa znalazły właścicieli, to teraz one się tam trzymają i prosperują bardzo dobrze, dlatego my też tak troszeczkę z utęsknieniem patrzymy na te gospodarstwo, które tata miał propozycję wzięcia w dzierżawę najpierw, a potem z możliwością wykupu. No ale nasze losy potoczyły się jak tak, a nie inaczej. Ja i tak jestem zadowolony z tego tu, gdzie jestem. To też wiecie, jak to są takie wytykania ciągle te, że a, bo tu masz taki sprzęt, tu masz kupę kredytów i tak dalej, i tak dalej. Tak z ciekawości wam tylko powiem, mi został do spłaty jeszcze tylko rozsiewacz i cały sprzęt jest nasz już w 100%. To nie jest tak, że przyjdzie sobie komornik i zabierze i nie będziesz miał nic, panie, zostaniesz z niczym. Nie, absolutnie. Co prawda, no mam ziemię w kredycie i tego nie ukrywam i to też nie jest tak, że ja, że tak powiem, spocząłem na laurach, tu wziąłem to, co tata miał, mi przypisał, czy też jeszcze razem uprawiamy. Natomiast w tym okresie też i dokupiłem ziemię, i wydzierżawiłem, także też staram się dawać tą cegiełkę, dostawiać ją coraz wyżej, żeby też się rozwijać. I to oczywiście jest zasługa mojego ojca, bo żeby on wcześniej nie zrobił tych podwalin, tego fundamentu, to ja bym dzisiaj mógł za wiele wam tu nie powiedzieć, w zęby w tynk, albo po prostu bym też mówił, że no panie, no nie opłaca się i tak dalej. Na szczęście mój ojciec był obrotny, mój dziadek był obrotny. Pracą, jak to mówią, uczciwością i pracą ludzie się bogacą. Także to będzie na tyle, trzymajcie się, cześć!